Warszawskie kawiarnie, warszawscy twórcy. Zaprasza Ewa Domańska.
Ach, bo Warszawo, ja kocham cię.
Witajcie w kolejnym odcinku Warszawskie kawiarnie, warszawscy twórcy. Cieszę się, że robi nas się coraz więcej. Mam nadzieję, że materiały się podobają. Jeśli tak, to oczywiście udostępniajcie. Rzadko mówię o tym na początku, ale kiedyś warto. No dobrze, przechodzimy do sedna sprawy. Dziś jesteśmy w kawiarni międzypokoleniowej, która funkcjonuje przy Domu Kultury Śródmieście, a razem ze mną wspaniały gość, pani Ewa Jagiełło.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Pani prowadzi kawiarnię już od 9 lat.
Miejsce tutaj jest od 9 lat, tak. W 2015 roku powstała Międzypokoleniowa Klubokawiarnia. Zwrócę tylko Pani Ewo tak na początku właśnie uwagę, że szyk słów jest bardzo ważny w tym wypadku Międzypokoleniowa Klubokawiarnia, ponieważ Klubokawiarnia Międzypokoleniowa istnieje na Stalowej. Dlatego ważna jest też ten szyk słów, żeby zachować, bo jest to Międzypokoleniowa Klubokawiarnia Domu Kultury Śródmieście, tak brzmi pełna nazwa. Jest to jedna z filii Domu Kultury Śródmieście. To miejsce powstało z potrzeby mieszkańców. Dwie mieszkanki Muranowa, już teraz nie mieszkają prawdopodobnie na Muranowie, wniosły projekt do budżetu partycypacyjnego, teraz obywatelskiego, tak to teraz się nazywa, żeby właśnie powstało takie miejsce, miejsce integracji, miejsce spotkań, gdzie będą mogły osoby przyjść, porozmawiać, przebywać ze sobą, może zorganizować jakieś spotkanie. I tak właśnie powstała Międzypokoleniowa. Pod swoje skrzydła do realizacji jakby zaopiekowało się tym właśnie Dom Kultury Śródmieście i dlatego jeszcze jesteśmy na rynku, ponieważ budżet obejmuje tylko roczny jakby koszt, prawda, utrzymania, natomiast w tym momencie to Dom Kultury prowadzi Międzypokoleniową Klubokawiarnię.
Fundusz Inicjatyw Obywatelskich to teraz rzeczywiście bardzo modne źródło finansowania i też myślę, że cieszą się w Polsce popularnością projekty, które gdzieś tam integrują lokalną społeczność czy różne pokolenia, ale jak to jest w rzeczywistości? Czy naprawdę gościcie ludzie z różnych pokoleń i czy mają one ochotę przychodzić, ci goście Czy trzeba ich wyciągać z domu?
Tak.
Jakie Pani ma doświadczenia w tym zakresie?
To bywa różnie. Oczywiście my jesteśmy tą częścią taką społeczną Domu Kultury. Jesteśmy jedną z filii Domu Kultury, tak jak wcześniej wspomniałam. Jest również dom w Alejach, jest główna siedziba na Smolnej, mamy też pracownię na Foksal. Natomiast my tutaj jesteśmy też miejscem aktywności lokalnej. Skrót to MAL. Takich miejsc w Warszawie jest około 120. To jest właśnie ta część taka społeczna, otwarta, bezpłatna. Czy jest problem z odbiorcami? W rzeczywistości nie. Sami tworzymy program, natomiast też bardzo chętnie współpracujemy ze społecznością lokalną. Współpracujemy z różnymi instytucjami, współpracujemy z artystami lokalnymi, tworzymy koncerty, współpracujemy w barterze, przyjmujemy różne projekty, mamy wspaniałą przestrzeń, którą użyczamy, a jednocześnie tworzymy właśnie warsztaty, które są bezpłatne dla osób z zewnątrz.
Czy większą popularnością cieszą się zajęcia adresowane do młodszych odbiorców, czy dla seniorów?
Myślę, że chyba porówno, bo zarówno seniorzy, którzy już w tym momencie na pewno mają więcej czasu, potrzebują aktywności, spotykają się we własnym gronie, uwielbiają zorganizowane warsztaty, jak zarówno i dzieci, tak? Takie dzieci szkolne i młodzież uniwersytecka.
Często spotkałam się z takim przekonaniem u seniorów, że oni nie czują się seniorami, dlatego nie dotyczą ich zajęcia, które są organizowane właśnie dla tej grupy odbiorców bezpośrednio.
Bezpośrednio. <laughs>
Co Pani sądzi na ten temat?
Myślę, że nie, że to nie jest tak do końca prawdą. Każdy pewnie identyfikuje się tak, jak czuje, prawda, do wieku.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że mamy bardzo aktywnych seniorów, tym bardziej, że duża oferta też w mieście, prawda, w różnych dzielnicach jest skierowana do seniorów i faktycznie uwielbiają być aktywni, bardzo lubią robić, współpracować, tworzyć jakieś wspólne rzeczy. My nie narzekamy, nie możemy powiedzieć, że seniorzy nie chcą się identyfikować ze swoim wiekiem.
W jakie działania najchętniej angażują się seniorzy?
Trudno powiedzieć, tak? Czy możemy przypisać w konkretne działania.
Ale czy to są artystyczne, czy to są jakieś wykłady, czy to są...
Tak, no w większości są to artystyczne. W ogóle Dom Kultury posiada swój uniwersytet trzeciego wieku i my akurat tutaj w naszej przestrzeni gościmy grupę osób, która uczestniczy w zajęciach.
Mhm.
Jakie wydarzenia odbędą się u Państwa w najbliższym czasie?
Mamy wieczory autorskie, prowadzimy warsztaty dla dzieci. Konkretnie jakie? To tak, na przykład mamy spotkanie z Marokiem. Wokół Maroka będzie pani z fundacji, która będzie opowiadała o tym, jak wygląda życie w Maroko, jakie nosi się stroje, czyli taki wieczór typowo opowiadający z podróżami, tak?
Mhm. Mhm.
Mhm. Prowadzimy też wystawy, one się zmieniają w zależności od tego, ile może autor poświęcić nam czasu ze swoimi pracami. Tworzymy koncerty, a w najbliższym czasie no to najwięcej mamy chyba wykładów i wieczorów autorskich.
Cudownie. A czy organizują Państwo jakieś wydarzenia cykliczne, czyli takie, które odbywają się w stałych porach roku co rok?
Tak, oczywiście. Należymy tutaj akurat Dom Kultury, ta część Międzypokoleniowa Klubokawiarnia należy do partnerstwa Przepis na Muranów i mamy takie pikniki, które organizujemy od wielu lat, które to nazywa się w tym momencie Festiwal Muranów leży nam na sercu.
Mhm.
Gromadzimy naprawdę bardzo dużo ludzi, bo wokół przepisu na Muranów jest bardzo dużo osób zgromadzonych, instytucji, osób prywatnych. Właśnie niedaleko nas Jaś i Małgosia, który też jest klubokawiarnią, Jeden Muranów.
Mhm.
Naprawdę sporo, sporo osób, Wolskie Centrum Kultury, które uczestniczy w tym i to jest takie dość duże wydarzenie, które odbywa się we wrześniu, robimy je na zewnątrz, a w tym momencie
I co się wtedy dzieje?
są przeróżne atrakcje dla dzieci, dla dorosłych, jest rozstawiona bardzo duża scena.
Na przykład? Mhm.
Mamy na przykład poranki, tak nazywamy poranek, oczywiście to się odbywa tam w godzinach około 14, ale wtedy przyciągamy dzieci, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Odbywa się takie przedstawienie teatrzyku.
Mhm.
Później mamy koncerty również dedykowane dla osób w różnym wieku, a oprócz tego na zasadzie takiego pikniku, może powiem na przykładzie zeszłego roku, że nawet mieliśmy food trucki porozstawiane wokół ulicy.
Mhm. No proszę.
Są to namioty właśnie osób, które uczestniczą w partnerstwie, biorą udział w partnerstwie Przepis na Muranów i tam mamy przeróżne atrakcje, różne działania w tych namiotach odbywają się. Artystyczne, na przykład malowanie buziek, My robimy przeróżne warsztaty, na przykład dekupażu, czy ozdabiania jakichś rzeczy, jakieś rękodzieło, gry i zabawy dla dzieci i dla dorosłych. Taki typowy, duży festyn, który gromadzi mnóstwo ludzi jednego dnia.
Mhm.
To jest organizowane w ciągu kilku godzin. W zeszłym roku również była i potańcówka wieczorem. No to tak to wygląda. A w tym momencie taką bardzo ważną rzeczą to mamy paradę smoczą, która będzie 25 maja.
To właśnie chyba z kawiarnią Jaś Małgosia, tak?
Tak, dokładnie, dlatego że Jaś i Małgosia też jest w partnerstwie, Przepis na Muranów jest jednym ze współorganizatorów i prężnie działamy, będzie się to odbywało przy szkole. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Macie bardzo otwartą ofertę, a jak można zachęcić osoby, które jeszcze nie znają i nie wiedzą o istnieniu waszej oferty? Jak można dotrzeć do takiej grupy na przykład seniorów, którzy nie bardzo wiedzą, co mogliby zrobić ze swoim wolnym czasem, a chcieliby gdzieś pójść?
Czy ja myślę, że to jest trochę taka zasada kuli śnieżnej, że każdy, kto tutaj przyjdzie i przybywa i czuje się dość dobrze, zaprasza kolejną osobę i kolejną.
Mhm.
Oczywiście nasza promocja, która znajduje się w siedzibie głównej Domu Kultury Śródmieście, prowadzi też różną kampanię, czyli ogłaszamy się w sposób różny i na Facebooku, i na Instagramie, i mamy co miesiąc ulotkę, która wychodzi, w której wchodzi repertuar ułożony chronologicznie, gdzie możemy przeczytać właśnie, co tutaj się odbywa.
Mhm.
Natomiast jak docieramy, myślę, że najlepiej działa właśnie troszeczkę tak poczta pantoflowa, prawda? Staramy się też wychodzić na zewnątrz, rozdawać te ulotki, te zewnętrzne wydarzenia, które prowadzimy, też właśnie wtedy opowiadamy, zachęcamy, jak można do nas dotrzeć, że można u nas coś zrobić.
Mhm.
Miejsce aktywności lokalnej to jest takie miejsce, gdzie każdy właściwie mieszkaniec Warszawy i okolic może przyjść. Jeżeli ma jakikolwiek pomysł, to my swoim doświadczeniem wtedy pomagamy, tak? Mamy sprzęt, mamy zaplecze takie techniczne i możemy wspomóc.
Mhm. Czyli każdy, kto ma pomysł na jakieś ciekawe zajęcie, na miłą formę spędzania czasu wolnego, może zaproponować jakąś aktywność innym odbiorcom.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. To, co też chyba jest bardzo ważne, to to, że tutaj ta część jest taką częścią społeczną i wszystkie rzeczy, które się odbywają, są bezpłatne. Tak samo nie wynagradzamy prelegentów, osoby, które przychodzą na przykład koncert dają, zapraszamy, tworzymy taką społeczność tutaj na miejscu.
Mhm. Jasne.
A tradycyjne pytanie, które pada w różnych klubokawiarniach, no to dotyczy sfery gastronomiczno-kulinarnej.
<laughs>
Co tutaj mają Państwo w ofercie?
Menu nie jest duże, ale za to bardzo, bardzo smaczne. Mamy na słodko i na słono, czyli tosty. Możemy tutaj zamówić sobie tosty, natomiast ciasto mamy z cukierni Żona Krawca, która w branży nas wspiera od wielu lat. Oferta to kawy, herbaty, herbaty sypane, wszelkiego rodzaju kawa, czyli czarna, latte, cappuccino, na słodko, głównie na słodko mamy ofertę.
No, ciasta są naprawdę dobre, także polecam. Nie w każdej kawiarni jem ciasta, bo nie mogłabym co tydzień tyle ciast jeść, ale w tej zjadłem i polecam.
Dziękujemy. Ale polecamy, polecamy do nas, polecamy. Nasze nie tuczą.
Bardzo, o właśnie, to jest najlepsza rekomendacja. Nasze nie tuczy. No, chociaż już taki ktoś sobie zrobił hasło w kampanii swojej reklamowej, ale myślę, że tak jak sprytnie pokombinowaliście z szykiem klubu kawiarni, to jak popróbujecie z szykiem nie tuczy nasza albo coś innego wymyślimy, to przyciągnie.
Tak. Za każdym razem mówimy to szczególnie paniom, które zawsze mówią, że nie dbają o linię, że trzeba spróbować, a jak już ktoś spróbuje, to już nie wyjdzie, później wraca. Tak.
Nie wyjdzie, wraca na jedzenie, wraca na miłe spotkania, a przede wszystkim wraca, bo to miejsce ma naprawdę niesamowitą, magnetyczną energię, także wszystkich Państwa tutaj serdecznie zapraszam. Proszę przychodzić, aktywizować się, proponować ciekawe rzeczy, a naprawdę tutaj personel jest bardzo otwarty i nie zostaniecie odstawieni z kwitkiem.
Dziękujemy. Ja jeszcze tylko Pani Ewo powiem, że bardzo ważną rzeczą, która właściwie miejsce jest, oczywiście przestrzeń jest bardzo ważna, natomiast miejsce tworzą ludzie. Zarówno ludzie, którzy pracują, tak i goście, którzy do nas przychodzą. Dlatego serdecznie zapraszamy wszystkich.
Tak, serdecznie zapraszamy. Ja Wam przypominam o lajkach, udostępnieniach i różnych innych emotikonkach, które potwierdzają, że lubicie to wszystko. A Pani bardzo dziękuję za rozmowę.
A ja bardzo dziękuję za zaproszenie i dziękuję w imieniu Domu Kultury Śródmieście.
<laughs>